Witajcie na kanale Fantastyka Kojarzę. Dzisiaj porozmawiamy o kalendarium imprez w pierwszym kwartale 2024 roku, jako już, że już nam się kończy rok 2023, który obfitował w dość dużą ilość fajnych imprez, zwłaszcza mam wrażenie, że dużych imprez planszówkowych pojawiło się dość sporo w tym roku. Jedne wystartowały pod wydawnictwami jak choćby Rebelcon, inne pod znanymi youtuberami jak choćby Allegramy. Jeszcze inne po prostu gdzieś powstały w przestrzeni. Co do imprez fantastycznych, też jest to kolejny dobry rok, rok wzrostów, jeżeli chodzi o uczestników i moim zdaniem wzrost takiego trochę prestiżu, ale też takiej jakości tych imprez. No i zobaczmy, co mamy tam w pierwszym kwartale. Chciałbym powiedzieć troszeczkę o tym, na co sam się wybieram, mimo że załóżmy jest mniejsza, ale także o dwóch dużych imprezach. Zwłaszcza jedna jest ciekawa, bo wraca po wielu latach i jest w moim mieście, czyli w Lublinie. No i zaczynając od, może chronologicznie, tak, od początku stycznia. Na początku stycznia pojawia się coś nowego, akurat małego, co organizujemy my w ramach kolektywu 3k6. I no, jest to impreza lokalna, tak? Więc gdzieś zainteresuje Lublin, tutaj może województwo lubelskie, chociaż oczywiście zapraszamy. W Akademickim Centrum Kultury Chatka Żaka będziemy organizować jednodniową taką 12-godzinną imprezę planszówkową pod nazwą Sobota z 3k6, planszówkowa Sobota z 3k6. Później wrzucę gdzieś pod spodem linki do wydarzeń tych imprez, żebyście no, mogli się z nimi głębiej zapoznać. I to po prostu wypełniamy jeden dzień, wypełniamy Centrum Kultury planszówkami, RPG-ami. Tutaj serdecznie Was zapraszamy, impreza jest darmowa, po prostu chcemy stworzyć jakieś wejście w kolejny rok planszówkowy tutaj w Lublinie. A dodatkowo, jeżeli wyjdzie, to mogę sprzedać już, że będziemy chcieli organizować takie spotkania cykliczne, żeby ten Lublin jeszcze bardziej żył planszówkowo, mimo tego, że tych imprez planszówkowych akurat jest dość sporo, jeżeli chodzi o Lublin, co bardzo mnie cieszy, bo rozwija to hobby i rzeszę graczy. No ale wchodząc w Trochę większe imprezy. Chwilę później w Chorzowie, dobrze chyba mówię, <laughs> chyba tam, w każdym bądź razie w aglomeracji tam, jest Portalcon. I Portalcon <laughs> jest już imprezą zdecydowanie większą, stworzoną przez wydawnictwo Portal i prowadzoną, więc zapoznacie się tam z ich grami i wydarzeniami związanymi z tymi grami, które no, oni wydają. I no, ja mam taką troszeczkę ocenę Portalconu może niezbyt wysoką, z tego powodu, że tak uważam, że o ile może dla <laughs> recenzentów słyszałem, że jest to ciekawa impreza, czy dla handlowców, o tyle dla uczestników może być różnie. Na pewno pojechałbym na nią, jeżeli miałbym jakieś 100 czy 200 kilometrów, bo jednak to jest duża planszówkowa i profesjonalnie zorganizowana impreza. Niemniej moim zdaniem do tych imprez typu nawet ta Wawa gra, ale typu Spodek i tak dalej, jeszcze sporo jej brakuje. Ale z drugiej strony mamy 25-lecie, więc jeżeli się zastanawialiście przez lata, czy pojechać, to akurat w tym roku pojechać najbardziej warto. Następna taka okazja za 5 lat. Więc impreza startuje już niedługo. Zobaczcie szczegóły, które no, szeroko udostępnia portal, który znany jest z dość dobrze prowadzonych kampanii różnego rodzaju marketingowych, więc na pewno stworzyli taką reprezentację informacji, którą szybko przyswoicie. I no, ja mogę polecić, mówię, jeżeli macie tak, że możecie wrócić do domu tego samego dnia, super. Jeżeli macie stosunkowo blisko z noclegiem, też warto pojechać. Jeżeli jesteście z jakiegoś końca Polski w stosunku do miejsca odbywania, nie wiem, Suwałk, no to myślę, że zgłębicie wiedzę i zastanówcie się, czy może nie pojechać na coś innego, zwłaszcza jeżeli gdzieś tam ten budżet czasowy i finansowy jest ograniczony. No i miesiąc później praktycznie, bo 16 lutego mamy Falkon 2024. No i tutaj już do powiedzenia jest troszeczkę więcej, ponieważ Falkon w nowej odsłonie jest pewną enigmą. Ostatni Falkon był w 2019 roku. Miałem przyjemność koordynować tam promocję tego festiwalu i był imprezą na 12 tysięcy osób na targach. I teraz Falkon powraca, ale Falkon powraca w Wyższej Szkole Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie, czyli w takiej miejscu, w którym Falkon odbywał się ostatni raz, tutaj strzelam, ale w 10 bądź 11 roku. Miałem przyjemność uczestniczyć jako uczestnik w dwóch chyba ostatnich Falkonach na wyspie i później już na targach, tak? Więc dla dużej części uczestników Falkon jest tą imprezą targową, no bo był nią przez ostatnie prawie 10 lat, tak? Więc będąc na targach nabrał całkiem innego charakteru niż miał na wyspie. To jest moim zdaniem, w ogóle wszystko, co tutaj mówię, jest moim zdaniem. No i ten powrót jest dość ciekawy, bo organizatorzy trochę tak na razie milczą o tym, co przedstawiają, co chcą przedstawić w ramach tej imprezy. Nazwa jest Falkon. No jeszcze są pewne, tutaj napomknę, chociaż przyznam mało chcę, pewne kontrowersje odnośnie byłego organizatora Falkonu, czyli Cytadeli Syriusza, która prowadzi pewne sądowe sprawy z miastem, jeden tam wygrywa, drugie jeszcze trwają, ale jakby nie o tym chcę rozmawiać. To jest gdzieś z boku, na pewno oglądając jakieś fanpage Falkonu możecie do tego dojść. Uważam, że z punktu uczestnika nie są to dość istotne sprawy, natomiast gdzieś te sprawy się ciągną za stowarzyszeniem. Stowarzyszenie Cytadela Syriusza już nie istnieje, zlikwidowało się i przekazało prawa do organizacji tej imprezy, jeżeli tak to można nazwać, Federacji Fantastyki Feniks, bodajże tak, która powstała i gdzieś działa w Lublinie. Działa na przykład organizując spotkania takie z fantastyką, prelekcje, które odbywały się we wtorek tutaj w Lublinie w Galerii Labirynt. W 9 stycznia będę tam na przykład prelegował. No ale wracając do Falkon. No oni organizują ten Falkon. No i mamy przejście z imprezy na 12 tysięcy osób na targach, drugiej największej imprezy w Polsce, na imprezę na prywatnej uczelni, która na moje oko, ale też jak wspominam gdzieś rozmowy, które gdzieś się tam toczyło o przejściu z wyspy na targi, może pomieścić maksymalnie tak 3000 uczestników. No więc jakby już tu impreza jest inna, tak? Jest przede wszystkim mniejsza. Z drugiej strony, jak miałem przyjemność organizować Falkony przez lata, nas najbardziej bolało na targach to, że targi posiadały tak naprawdę dwie profesjonalne sale prelekcyjne, reszta była improwizowana. Gdzieś przeznaczyliśmy jakieś przestrzenie magazynowe na to, żeby dorzucić te sale prelekcyjne, no ale gdzieś, wykorzystywaliśmy też antresolę, taką dość sporą przestrzeń. Natomiast no, ograniczenie 5-6 sal to było maks. Próby budowania tych sal w części targowej No nie wychodziło okej, no bo gdzieś jedni prelegenci mówią głośniej jak ja. W tym roku na Starfestie sprzężyłem się z mikrofonem tak, że musiałem trzymać go dość daleko, bo cała hala mnie słyszała, ale jest część prelegentów, która mówi dość cicho, tak? I ten odbiór z jednej strony tego, że można kogoś nie słyszeć, z drugiej strony no, gdzieś ten szmer i tak dalej nie jest okej na prelekcjach, na których chcemy się skupić. Więc no, nie było możliwości zbudowania wystarczającej ilości sensownych sal prelekcyjnych, więc ta impreza musiała bardziej budować się wokół takich wydarzeń targowych. Arena gier, jakieś koncerty i tak dalej. Chociaż ja akurat nie jestem fanem koncertów jakoś w dużej ilości na imprezach fantastycznych. No ale gdzieś ten program musiał budować się inaczej, ta część targowa, ta część sprzedażowa i to, co działo się na stoiskach, musiało grać, jeżeli nie główną, to dużą rolę. Natomiast tutaj mamy uniwersytet. Tutaj nie mamy przestrzeni targowej. Ilość wystawców na oko no nie przekroczy 25, tak? No bo nie wiem, 30 może jak zmieszczą, no na pewno nie więcej, bo jakby po prostu nie ma gdzie ich umieścić. Natomiast mamy znów bardzo dużą ilość, chociaż nie wiem jak dużą, ale na pewno dość sporą, auli, tak? Czyli no, najlepszych sal prelekcyjnych, jakie można sobie wymyślić, tak? No, stworzonych typowo pod to. Więc impreza, mimo że na razie gdzieś nie ma tych informacji, w mojej opinii będzie musiała przyjąć bardziej prelekcyjny charakter. No i te wydarzenia, duże wydarzenia sceniczne, przecież sceniczne jakoś na auli ujmą, ale na pewno te duże wydarzenia, które dzieją się na targach, tak? Typowo na targach, na stoiskach przez różnych, czy to wydawców, no będą musiały ulec zmniejszeniu albo likwidacji. To samo jeżeli chodzi o część planszówkową. Myślę, że to będzie niezbyt rozległa część, tak? No bo będzie musiała dziać się gdzieś w salach seminaryjnych. No więc to już nie, to nie będzie to, tak? Jeżeli ktoś interesuje się głównie planszówkami, no to zapraszam na nasze planszówkową sobotę miesiąca w Lublinie albo na inne imprezy, na ten Portalcon, tak? No, zdecydowanie pobije Falkon dziesięciokrotnie planszówkowo na bank. Będę też mówił o imprezie, na którą akurat chciałbym pojechać, która dzieje się akurat w marcu planszówkowo. No ale wracając, więc będą musieli skupić się na części prelekcyjnej, będą musieli skupić się na gościach. I no to odpowiada akurat mi bardzo, bo to jest ta część konwentu fantastycznego, którą najbardziej lubię. No i też z tego powodu się wybieram i też będę prelegował tam, zobaczymy, może wezmę udział w jakichś panelach. To te rozmowy gdzieś tam jeszcze przede mną i na pewno będę. Jeżeli ktoś jest z Lublina i okolicy, warto śledzić, tak? Dużo nam odpowie program.
Bo no, na start właśnie powiedziałem to, że ta impreza tak się zmienia, żeby ktoś nie miał rozczarowania, tak? Że gdzieś słyszał Falkon, jest zarobiony, idzie, oczekuje tego Falkonu z 2019 roku, to jest nie do zrobienia. Jakby no, na start z tytułu miejsca. To musi być inna impreza. No a program najbardziej nam na to odpowie. Więc zachęcam do śledzenia tego programu, na pewno w Lublinie i okolicach, ale myślę, że sentyment do Falkonu wśród prelegentów może być na tyle duży, że no ta impreza może być dużo lepsza prelekcyjnie, niż wynika to z jej rozmiaru. No dobra, ale mamy Falkon w lutym, no i mamy jeszcze tydzień później konwent, który odkryłem 2 dni temu <laughs> i którym zacząłem czytać i niestety dużo wam nie powiem, bo nie byłem nigdy, tak? Natomiast jest Remicon w Gdańsku, który, jak ja pamiętam, kiedyś był mniejszą imprezą, natomiast teraz okazuje się, że już całkiem dość sporą. No i przyznam, że przejrzę, dowiem się więcej, bo to jest gdzieś taka, no taki rozmiar i jak przejrzałem, taki format imprezy, który by mi odpowiadał. Więc jeżeli jesteście gdzieś tam z okolic, to warto zajrzeć i zobaczyć, też znów obejrzeć program przed pojechaniem na imprezę. Z jednej strony będzie to zachęcało różne imprezy do publikowania tego programu wcześniej, na co bardzo liczymy, a z drugiej strony no, najlepiej odpowiada nam na to, czy ta impreza nam odpowiada. Więc no, nie chciałem jej pominąć, bo jest gdzieś raczej już znaczącym takim punktem na mapie Polski i nie chciałem jej pominąć z tego powodu tylko, że mi nigdy nie pasowało, zwłaszcza że no, z Lublina do Trójmiasta te połączenia nie są najlepsze. No i kończymy luty i w marcu mamy jeszcze jedną imprezę. Imprezę planszówkową, imprezę już nie kolejną imprezę nie non-profitową, to też trzeba będzie zacząć rozróżniać, bo coraz więcej, tak jak wspomniałem na początku, firm i no firm, tak? Z jednej strony wydawców, a z drugiej strony firm eventowych zaczyna zajmować się organizacją różnych imprez około fantastycznych, no, głównie na razie planszówkowych. No i to są targi na targach krakowskich, Bookgame, i jest to wydarzenie, to jest druga edycja tej imprezy. Jeżeli chodzi o pierwszą, był przeogromny Games Room, byli chyba wszyscy wydawcy i masa atrakcji. Spodziewałem się w tym roku tego samego, zwłaszcza że zawsze tą pierwszą imprezę, tak samo jak my z 3K6, tak? Pierwszą imprezę jest bardzo trudno tworzyć i jest ona pewnego rodzaju MVP, tą minimalną wartością produktu, a na kolejnej można już sobie na więcej pozwolić. I na tej kolejnej edycji, tak jak wspomniałem, właśnie spodziewałem się przez to czegoś jeszcze ciekawszego. I postaram wybrać się na tą imprezę, zwłaszcza że do Krakowa akurat jest troszeczkę lepiej. No i dawno nie byłem na dużej planszówkowej imprezie, takiej naprawdę dużej. Nie wyszło mi ze Spodkiem, w tym roku na bank już pojadę. No ze Spodkiem jest ten problem, że jestem stosunkowo blisko mojej ulubionej imprezy jak fantastycznej, czyli Coperniconu, który rok w rok no, wiedzie prym wśród imprez, na których się pojawiam, a w tym dodatkowo ma być Polconem, czyli dokładnie imprezą Coperniconem w randze Polconu, tak? Czyli konwentem w randze Polconu, bo już Polcony jako takie oddzielne byty no, przestały istnieć też chyba w okolicach 2019 roku. Więc imprez tak naprawdę mamy tyle, <laughs> jeżeli chodzi o to kalendarium. Znaczy tak naprawdę imprez jest bardzo dużo, tak? No bo mówiłem, jest renesans, zwłaszcza tych mniejszych imprez, chociaż tych większych też, w sumie wszystkich. Z czego bardzo się cieszę, no bo to bardzo rozwija hobby. Natomiast wybrałem gdzieś te takie największe perełki, najciekawsze imprezy lub te imprezy, na których sam wybrałem, żeby się pojawić w pierwszym kwartale. Drugi owocuje w większą ilość ciekawych imprez jak zawsze, bo raczej ten okres drugiego i trzeciego kwartału to są te okresy, gdzie tych imprez jest, tych najciekawszych jest najwięcej. No ale o tym opowiemy sobie w marcu. Więc macie co wybierać, macie z czego wybierać, macie z czym się zapoznać i do zobaczenia w następnym odcinku.